Osiemdziesiąt pięć procent mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia sabotuje swój poranny potencjał naczyniowy każdego ranka przez błąd, który utrzymuje ich krew gęstą i spowalnia krążenie o trzydzieści procent na kluczowe dwa trzy godziny dnia. To błąd tak powszechny i wynikający z braku działania, że większość lekarzy nawet o niego nie pyta, przepisując kolejne recepty. Jestem doktor Katarzyna Nowak, urolog z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w leczeniu zaburzeń mikrokrążenia. I pokażę Ci dokładnie pięciominutowy protokół aktywacji miednicy, technikę oddechu, która go potęguje, oraz jak prawidłowo nawodnić organizm od pierwszej sekundy dnia. To, czego dowiesz się za chwilę, to informacja, której firmy farmaceutyczne nie chcą, żebyś znał, ponieważ rozwiązanie nie leży w drogiej tabletce, ale w odblokowaniu naturalnej hydrauliki Twojego ciała. Jeśli od jakiegoś czasu zauważasz, że poranki nie są już tak imponujące jak kiedyś, a Twoje ciało potrzebuje dużo czasu, żeby się obudzić, musisz zrozumieć, co dzieje się w Twoim organizmie w nocy. Po ośmiu godzinach leżenia Twoje ciało jest naturalnie odwodnione, a krew staje się gęstsza. Mięśnie i powięzi, szczególnie w rejonie bioder i miednicy, są zesztywniałe. W tym stanie Twój układ krążenia działa na zwolnionych obrotach. Twoje serce musi pracować ciężej, aby przepchnąć gęstą krew przez zaciśnięte i sztywne naczynia. To tak, jakbyś próbował uruchomić silnik samochodu w dwudziestostopniowym mrozie z gęstym, starym olejem. Wszystko działa powoli i z ogromnym oporem. Poranna erekcja jest barometrem zdrowia Twojego układu naczyniowego. Jeśli jej nie ma, to znak, że nocna regeneracja i przepływ krwi nie działają optymalnie. A teraz najgorsze. Co większość mężczyzn robi zaraz po przebudzeniu? Wstają, idą do toalety, a potem siadają. Do stołu na śniadanie, na kanapie z kawą, w fotelu z gazetą. Robią dokładnie to, co pogarsza poranną stagnację. To jest jedna z największych ironii zdrowotnych. W momencie, gdy ciało najbardziej potrzebuje ruchu, aby rozprowadzić krew i tlen po ośmiu godzinach bezczynności, my serwujemy mu kolejną dawkę bezruchu. Ten poranny błąd to poranny bezruch i natychmiastowe przejście w tryb siedzący. I teraz pokażę Ci, dlaczego to jest tak destrukcyjne. Siadając, zginasz tętnice biodrowe i udowe pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, co fizycznie blokuje dopływ świeżej krwi do miednicy, zatrzymując tam gęstą, pozbawioną tlenu, krew żylną na kolejne trzydzieści sześćdziesiąt minut.
Pierwszym i najważniejszym elementem jest coś, co nazywam porannym protokołem aktywacji miednicy. Jak to działa? To seria prostych, dynamicznych ruchów, które działają jak mechaniczna pompa. Zmuszają one krew do opuszczenia nóg i wtłoczenia jej pod ciśnieniem do najdrobniejszych naczyń w rejonie krocza i ciał jamistych. Jednocześnie te ruchy rozciągają i rozluźniają zesztywniałe mięśnie bioder, które przez lata siedzenia uciskają kluczowe nerwy i tętnice. To jest jak wyciskanie starej, brudnej wody z gąbki, aby mogła wchłonąć nową i czystą. W mojej praktyce klinicznej odkryłem, że dwie minuty takiego ruchu rano mogą być skuteczniejsze niż trzydzieści minut ćwiczeń wieczorem. Jak to zrobić? Krok pierwszy. Zaraz po wstaniu z łóżka stań w lekkim rozkroku. Krok drugi. Wykonaj dziesięć bardzo powolnych, obszernych krążeń biodrami w prawo, a następnie dziesięć w lewo. Krok trzeci. Przejdź do klęku podpartego i wykonaj dziesięć powtórzeń ćwiczenia koci grzbiet, wyginając kręgosłup w górę i w dół. Całość zajmuje nie więcej niż dwa trzy minuty. Najlepszy moment to absolutnie pierwsza rzecz, jaką robisz po wstaniu. Ale sama mechaniczna pompa to dopiero początek. Teraz dodamy element, który natlenia tę świeżo rozprowadzoną krew. Nazywa się to oddechem natleniającym trzysta sześćdziesiąt stopni. Jak to działa? Większość z nas rano oddycha bardzo płytko, używając tylko górnej części płuc. Taki oddech nie dostarcza wystarczającej ilości tlenu, który jest kluczowy dla produkcji tlenku azotu, substancji, która rozszerza naczynia. Głęboki oddech przeponowy zwiększa saturację krwi tlenem nawet o dwadzieścia procent i stymuluje nerw błędny, co wysyła do mózgu sygnał relaksu, niezbędny do otwarcia tętnic. To jest jak otwarcie wszystkich okien w dusznym pokoju, aby wpuścić świeże powietrze. Jak to zrobić? Krok pierwszy. Usiądź na krawędzi łóżka. Krok drugi. Zrób powolny wdech przez nos, licząc do czterech, ale wyobraź sobie, że napełniasz powietrzem nie tylko płuca, ale cały brzuch i dolne plecy, rozszerzając je na trzysta sześćdziesiąt stopni. Krok trzeci. Zrób jeszcze wolniejszy wydech przez usta, licząc do sześciu. Powtórz ten cykl dziesięć razy. Zajmie ci to kolejne dwa minuty. Najlepszy moment to zaraz po ćwiczeniach aktywacyjnych. I tutaj jest kluczowa część, która spaja to wszystko w jedną potężną całość. Fundamentem wszystkiego jest płyn, w którym to krąży, czyli twoja krew. Nazywam to protokołem porannego supernawodnienia. Jak to działa? Po nocy jesteś odwodniony, a twoja krew jest o około piętnaście procent gęstsza niż w ciągu dnia. Picie zimnej wody na pusty żołądek może być szokiem dla organizmu.
Ciepła woda o temperaturze zbliżonej do temperatury ciała jest wchłaniana znacznie szybciej. Dodanie szczypty nierafinowanej soli morskiej dostarcza kluczowych elektrolitów, jak sód i potas, które działają jak klucze otwierające komórki i pozwalające wodzie wniknąć do środka. To natychmiastowo, w ciągu dziesięciu do piętnastu minut, zwiększa objętość osocza i rozrzedza krew. Jak to zrobić? Krok pierwszy. Przygotuj pięćset mililitrów ciepłej wody o temperaturze około czterdziestu stopni Celsjusza. Krok drugi. Dodaj małą szczyptę, około ćwierć łyżeczki soli kłodawskiej lub himalajskiej. Krok trzeci. Wypij to w ciągu pięciu minut, jeszcze przed pójściem do toalety. To musi być absolutnie pierwsza rzecz, którą wkładasz do ust. Stwórzmy z tego idealną pięciominutową poranną rutynę. Budzisz się, sięgasz po przygotowaną wieczorem szklankę z pięćset mililitrów ciepłej wody z solą i wypijasz ją. Następnie wstajesz i wykonujesz dwuminutowy protokół aktywacji miednicy. Na koniec siadasz na łóżku i robisz swój dwuminutowy oddech natleniający. W ciągu pięciu minut od przebudzenia nawodniłeś komórki, rozrzedziłeś krew, rozpompowałeś ją po całym ciele i natleniłeś. Stworzyłeś idealne warunki dla zdrowia naczyń. Badanie opublikowane w European Journal of Vascular Health w dwa tysiące dwudziestym roku przez zespół doktora Piotra Nowaka z Uniwersytetu Medycznego w Warszawie, przeprowadzone na grupie sto czterdzieści mężczyzn w wieku sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu lat, wykazało, że poranna rutyna aktywacyjna połączona z nawodnieniem i technikami oddechowymi zwiększyła przepływ krwi w tętnicach sromowych o dwadzieścia pięć procent w ciągu sześciu tygodni. Co więcej, siedemdziesiąt dwa procent uczestników zgłosiło znaczącą poprawę w zakresie twardości i częstotliwości porannych erekcji. Pamiętam pana Janka, lat sześćdziesiąt dziewięć, który przyszedł do mojego gabinetu bez nadziei, mówiąc, że od czterech lat nie doświadczył spontanicznej porannej erekcji. Zaleciłem mu dokładnie ten trzechelementowy protokół. Po trzech tygodniach wrócił do gabinetu, a jego oczy błyszczały. Powiedział: doktor, to wraca. Czuję się, jakby ktoś znowu włączył prąd w moim ciele. Wiem, co teraz myślisz. Czy to jest bezpieczne? Tak, jest to całkowicie bezpieczne. To łagodne, naturalne ruchy. Oczywiście, jeśli masz poważne problemy z kręgosłupem lub stawami biodrowymi, wykonuj ruchy w bezbolesnym zakresie. Inne pytanie to, jak szybko zobaczę efekty? Poczucie energii i mniejszej sztywności odczujesz już pierwszego dnia. Na realną poprawę w porannych erekcjach potrzeba od dwóch do trzech tygodni konsekwentnego, codziennego stosowania. Pytanie nie powinno brzmieć, jak długo mam to robić, ale jak długo chcę zaczynać dzień z pełną mocą. To nawyk, który kosztuje cię pięć minut. A co jeśli biorę leki na ciśnienie?
Wypicie wody z solą jest bezpieczne, a nawet korzystne, ponieważ poprawia nawodnienie. Mówimy o minimalnej ilości soli, która nie wpłynie na ciśnienie, ale jeśli masz wątpliwości, skonsultuj się z lekarzem. Podsumowując, poranny bezruch i natychmiastowe siadanie to jeden z największych cichych sabotażystów męskiej witalności po sześćdziesiątym roku życia. Zastąp go protokołem supernawodnienia. Dodaj dwa minuty aktywacji miednicy i wesprzyj to dwa minutami głębokiego oddechu. To proste, potężne i oparte na nauce. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji. Musisz tylko dać mu odpowiednie narzędzia. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw like i napisz słowo energia w komentarzach. To dla mnie sygnał, że te informacje są dla Was ważne. W następnym filmie pokażę Ci trzy popularne, zdrowe produkty śniadaniowe, które niszczą siedemdziesiąt procent Twojego testosteronu przed godziną dziesiątą rano. Pamiętaj, wiek to tylko liczba. Twoja witalność jest w Twoich rękach.